Hello, hello, tu Ala Show, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ym, y, bardzo się cieszę, ponieważ wchodzę do kogoś dzisiaj na moim odcinku, specjalny gość, ale to zaraz się dowiecie, kto to. Ym, właśnie wchodzę do bloku i no zaraz się widzimy. Ja już nie mogę się doczekać, właśnie idziemy na górę.
Tak, Enei, powiedz dzień dobry. Ukłoń się, dzień dobry.
Ale słodki.
To jest w ogóle bardzo ciekawe. Enei jest kocurem, ale jest kocurem trójkolorowym. Kocury nie mogą być trójkolorowe, dlatego że trzy kolory warunkuje chromozom X zarezerwowany dla koteczek.
Czyli taki wyjątkowy.
Tak. Jest to jedyny na świecie syjamski trójkolorowy kot.
Ładne oczy ma.
Tak, niebieskie mają oczy. Wszystkie mają niebieskie oczy.
Właśnie zauważyłam, właśnie zauważyłam tak. I chciałam właśnie się spytać, czy właśnie wszystkie mają niebieskie oczy.
Mogą mieć tylko niebieskie oczy.
Hej, ja już jestem i dzisiaj jest ze mną
Joasia Ciszewska.
Pani Joasia jest mistrzem świata w kolarstwie górskim, a teraz jej koty są mistrzami yy, ze świata kotów.
To prawda, to prawda. E, udało mi się w dwa tysiące piętnastym roku wygrać Mistrzostwa Świata w kolarstwie górskim w wyścigu dwunastogodzinnym solo. I to prawda, poniekąd są moje koty też mistrzami świata w kotach, e, ponieważ są e, w rankingu em, Best Cat Federacji W C F najlepszymi e, kotami syjamskimi świata.
<laughs> Zapraszamy do odcinka! Jeśli chcecie e, zakupić właśnie takiego kotka, e, to zaraz e, pokażemy Was na odcinku. Oczywiście e, przyjdźcie do najlepszej hodowli tej rasy, czyli do pani Joasi.
Myślę, że jest wiele, wiele bardzo dobrych hodowli, aczkolwiek staramy się robić rzeczywiście wszystko, żeby naszym kotom było jak najlepiej em, na świecie.
Zresztą sami zobaczcie, jak żyją najlepsze koty świata. Te puchary mówią same za siebie. Ten dom jest cały dla kotów. A ten kojec jest specjalnie dla kotków, które dzisiaj mają trzy dni. Ale jak będą troszeczkę starsze, będą mogły bezpiecznie się tu bawić. W tej chwili jednak mają prywatny pokoik, gdzie razem z mamusią odpoczywają. Generalnie bardzo mi się podobało, że kotki wszędzie miały własną przestrzeń.
Na początku były bardzo nieśmiałe, ale potem zaciekawiła ich nasza obecność. No dobrze, wracajmy już do rozmowy z panią Joasią. W którym roku pani wygrała ym, Mistrzostwa Świata?
Mistrzostwa Świata wygrałam w dwa tysiące piętnastym roku i w tym dwa tysiące piętnastym roku też jednocześnie zakończyłam swoją karierę i przeszłam na tak zwaną sportową emeryturę.
Mhm.
Wyczekaną nieudanie.
Y, jak pani brała y, udział w Mistrzostwach Świata, to pani miała już swoje kotki?
Nie, nie. Wtedy nie mieliśmy kotów, e, dlatego że ym, uprawiając sport kwalifikowany, e, a przedtem e, sport zawodowy, bo miałam okazję jeździć w niemieckiej grupie zawodowej, no nie ma czasu na zwierzaki. Nie ma czasu na zwierzaki, cały czas jest się na zgrupowaniach, na, wyjazd, na wyjazdach treningowych, jest się przed treningiem, albo po treningu, albo w trakcie treningu. Jest się przed dietą, na diecie, albo, albo po diecie. Więc cały czas coś się dzieje. Um, I to by było krzywdzące dla tych,
Tak, bo słyszałam też, że te koty są bardzo towarzyskie, z charakteru też przypominają psa i że bardzo źle znoszą samotność. Czy to prawda?
że generalnie w ogóle wydaje mi się, że każdy zwierzak źle znosi samotność. Jeżeli ta samotność jest taka ograniczona, wychodzimy do pracy, wracamy z pracy, weekend spędzamy w domu, e, albo wyjeżdżamy, ale razem właśnie z, z, ze zwierzakiem, no to wtedy ta samotność nie dokucza temu zwierzakowi. Natomiast rzeczywiście koty syjamskie to są takie koty, dla których ich opiekun jest ich całym światem.
Mhm.
One naprawdę jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. I naprawdę tak jest, kiedy się wychodzi z domu, to one, to one tęsknią, naprawdę tęsknią. Kiedy, kiedy wyjeżdżam, Fiodorka jest taką moją kotką, siedzi pod drzwiami i płacze, tak?
Mhm.
Znana jest taka sytuacja, kiedy został sprzedany kocur do hodowli, z hodowli do hodowli. Tak długo w tej hodowli rozpaczał, tak długo, że musiał po prostu do rodzinnej hodowli wrócić.
Tutaj?
Nie, nie, nie. To było, to było za granicą, ale znane są, ale znane są takie historie, tak? Więc y, oprócz tego, że są to koty, które są bardzo przywiązane do, do swojego właściciela, do swojego opiekuna, y, to są to jeszcze koty szalenie, szalenie towarzyskie. Ja lubię mówić, że to są koty Właśnie Enei pokazuje odwrotność. <laughs> Um, natomiast są to koty, ja tak mówię, do tańca i do różańca.
Czytałam też, że są bardzo y, energiczne.
Um, to nie do końca prawda. To są koty o umiarkowanym temperamencie. Ani nadpobudliwe, ani też spokojne. Spokojnymi kotami y, będą na przykład koty perskie, koty brytyjskie, tak?
Mhm.
Z kolei bardzo energicznymi kotami będą koty bengalskie albo ich krewniacy, czyli koty rasy Peterbald, tak? To są rzeczywiście koty bardzo, bardzo aktywne. Natomiast y, to są koty y, o takim właśnie umiarkowanym temperamencie, które owszem, towarzyszą, są aktywne, zawsze są chętne do zabawy, zawsze są chętne na jakieś małe co nieco, ale nie są to koty nadtemperamentne.
Mhm.
W ten sposób.
Mhm, czyli takie idealne.
Takie idealne. <laughs>
<laughs> Y, a hodowała Pani kiedyś inną rasę?
Tak. E, miałam krótką przygodę z kotami rosyjskimi niebieskimi.
Czytałam w książce o nich.
I tutaj, i tutaj właśnie taka ciekawostka. Ja zakupiłam kotkę rosyjską niebieską, pierwszą swoją kotkę, dlatego że bardzo dużo czytałam o nich w internecie, między innymi w prasie, tak? I ja poszukiwałam kota towarzyskiego, kota, który byłby kotem, który chętnie podróżuje, kota, który właśnie jest takim kotem do tańca i do różańca. I tak też wszędzie mogłam przeczytać, że kot rosyjski taki jest. Natomiast dopiero kiedy ta rasa się zjawiła u mnie w domu, okazało się, że jest zupełnie odwrotnie. Że to, co jest napisane w internecie, czy też w prasie kociej, jest zupełnie odwrotnie niż jest w rzeczywistości. Że to są koty spokojne, wyciszone, koty zdystansowane, koty, które prowadzą swoje kocie życie, są bardzo przy człowieku, ale jednak z dala. Zawsze to, co się czyta, warto sobie rzeczywiście też y, potwierdzić. E, miałam dwa koty rosyjskie niebieskie e, i obie znajdują się u mojej przyjaciółki w hodowli, która marzyła o kotach rosyjskich niebieskich, które właśnie będą tak troszeczkę zostawiały im czas na oddychanie. <laughs> E, I prowadzą od już chyba czterech lat, tak? Hodowlę właśnie z Annie Amy i z Freją, czyli jakby z tymi moimi dwoma kotkami rosyjskimi.
Mhm. A ile lat Pani prowadzi swoją hodowlę?
Hodowlę zarejestrowałam w dwa tysiące siedemnastym roku. Natomiast jak tylko zamknęły się za mną drzwi kariery sportowej, e, wiedziałam, że fajnie by było, gdybyśmy mieli kotki. <laughs> E, natomiast podeszłam do tego tak bardzo, tak bardzo sumiennie. E, chciałam zobaczyć, jakie są rasy, jakie mają charaktery. Bardzo chciałam, żeby to był taki, taki świadomy wybór.
A co jest zainspirowało właśnie Panią, by hodować tą rasę?
Przypadek. Przypadek. E, Koty syjamskie wtedy były w Polsce bardzo, bardzo rzadkie. Tak rzadkie, że swojego pierwszego kota syjamskiego widziałam w ogóle w Kijowie na Ukrainie podczas wystawy. Jak zobaczyłam tylko to małe stworzonko z wielkimi uszami, um, które tęskni za swoim opiekunem, to już wiedziałam, że to są koty, które muszę mieć. I e, znalazłam hodowlę, hodowczynię Olgę Prokhorową, e, która, e, która te koty miała. Witamy Enei z powrotem. Halo. Która te koty, e, która te koty miała i właśnie się poznałyśmy na tej wystawie. E, I okazało się, że ona prowadzi linię kotów syjamskich, ale nie zamierza prowadzić dalej kotów syjamskich, tylko się skupia na ich odmianie y, kolorystycznej, czyli na kotach orientalnych, bo to jest to. No i ja tak zakochana w tych kotach, taka się poczułam w obowiązku, żeby tą wspaniałą y, linię właśnie stworzoną przez nią, żeby dalej kontynuować.
Mhm.
Inaczej nie byłoby by już tych linii.
Yy, czyli jednym słowem miłość od pierwszego wejrzenia.
Od pierwszego wejrzenia i od pierwszego usłyszenia, jako że to są koty, które no, są gadatliwe, nie?
<laughs>
Tam mają swoje do zamiauczenia.
A słyszałam też, yy, yy, że pani jeździła konno.
Jeździłam, zgadza się, nawet miałam swoje cztery konie.
Naprawdę?
Tak, jeździłam konno, miałam swoje cztery konie. E, uprawiałam ujeżdżenie, później troszkę trenowałam ujeżdżenie, e, jednocześnie trenowałam kolarstwo e, i jeździłam również w Niemczech. E, tam jeździłam również e, ujeżdżenie e, pod okiem e, takiego wicemistrza olimpijskiego, pana Helmuta Rettemajera.
Ale w końcu trzeba było wybrać, no nie można było mieć wszystkiego, tak? Rowery, konie, konie, rowery.
Mhm.
W pewnym momencie była taka sytuacja, że jadąc do stajni na trening, robiłam trening na rowerze.
<laughs> Pani na rowerze jeździła do koni.
<laughs> Tak, dokładnie. Będąc na treningu na rowerze, jechałam na trening do stajni. Potem się przebierałam z powrotem za kolarza i później robiłam drugi trening.
Mhm.
No, więc jakby trzeba było podjąć decyzję. No i się zdecydowałam za, yy, za rowerami.
E, a ja, tak się składa, że ja też y, interesuję się jazdą konną.
Widziałam w Twoich reportażach, widziałam nawet odcinek, w którym pokazujesz ośrodek jeździecki, stajnię, ujeżdżalnię, tak?
Mhm. Tak, to było, to było właśnie teraz, no, byłam na obozie konnym yy, i nagrywałam właśnie tam vlogi z koleżankami.
Padoki. Oglądałam, oglądałam, myślę sobie, moja dziewczyna, <laughs> moja dziewczyna.
Mhm. <laughs> Czy takie koty nadają się z, z innymi zwierzakami?
Tak. Um, tak, to są bardzo towarzyskie koty. To są też koty, które um, zaprzeczają wszelkim opowieściom o kotach, że koty to są samotnicy. Kiedy one leżą, zawsze leżą wspólnie.
Mhm.
Kiedy one śpią, zawsze śpią wspólnie. Kiedy jedzą, jedzą wspólnie.
Mhm.
E, więc dla nich e, tak naprawdę każdy inny zwierzak, czy będzie to pies, czy będzie to żółw, e, czy będą to e, takie domowe hodowlane szczurki, tak, to one się zaprzyjaźnią zupełnie ze każdym, każdym zwierzakiem.
Czyli rozumiem, że po prostu muszą mieć towarzystwo.
E, najlepiej by było, gdyby miały towarzystwo.
A nadają się do domu z dziećmi, takimi małymi, które się z nimi by bawiły?
Nadają się do domu z dziećmi i nadają się też bardzo dobrze do domów z osobami niepełnosprawnymi lub chorymi. Właśnie dlatego, że one mają taką bardzo dużą, e, bardzo dużą umiejętność dopasowania się, nie, do danej sytuacji.
Mhm.
Wiadomo, jeżeli trafią do miejsca, gdzie ich domowe dzieci będą dla nich niedobre,
Małe dzieci też ciągną za ogon.
mogą, tak? Czasami. E, ale nie wiedzą, że nie wolno, tak? Więc jeżeli będą to fajnie wychowane, rzetelne dzieci i nie będą ciągnęły za ogon, to myślę, że to będzie wtedy dobra, dobra para.
Yy, a mogę się przyjrzeć ko- yy, koszulce Mistrza Świata?
Jasne, koszulka Mistrza Świata jest na dole, to byśmy musieli zejść.
Teraz pani yy, Joasia pokaże nam koszulkę Mistrza Świata i rowery.
Tak, koszulka Mistrza Świata związana akurat nie z kotami, tylko z moją poprzednią wielką, wielką pasją, a nawet przez pewien okres czasu pracą.
Mhm.
Ja się wyspecjalizowałam w takich wyścigach stricte wytrzymałościowych, a mianowicie w wyścigach dwunasto- i dwudziestoczterogodzinnych. Wyścigi dwudziestoczterogodzinne dobrze znane są z wyścigów samochodowych, na przykład Le Mans teraz, które się odbyło, gdzie uczestniczył też dobrze znany wszystkim zawodnik, nasz Robert Kubica.
Długie.
E, Tutaj akurat były to Mistrzostwa Świata w jeździe dwunastogodzinnej, czyli przez dwanaście godzin. E, Ścigamy się po określonych, po określonych rundach, bez przerwy. Rzeczywiście bez przerwy i podczas tych dwunastu godzin miałam czas postoju niecałą minutę, czyli rzeczywiście, czyli rzeczywiście jest, jest co robić.
Mm.
<laughs> Jest co robić. To jest właśnie koszulka z, z tych mistrzostw. A tutaj, a tutaj już zdekompletowany nieco i troszkę przebudowany mój rower, na którym właśnie te Mistrzostwa Świata
Takie duże koła ma.
wygrałam. Tak, to są dwudziestodziewięciocalowe koła. To akurat też te koła, na których jechałam. Um, Tutaj właśnie mój rower, tutaj inne, rower, inne rowery już treningowe. Um, Mamy jeszcze cztery rowery, <laughs> ale no już nie mamy ich, już nie mamy ich w domu, tylko w naszym drugim domu w Warce.
A jeździ pani jeszcze trochę na rowerach teraz?
Rzadko, rzadko. Myślę, że jak każdy sportowiec, który zawiesza swój sport, mówię o takim sporcie już kwalifikowanym, który zawiesza swój sport na kołek, wtedy raczej się poświęca już trochę innym pasjom, nie?
Mhm. Słyszałam, że pani mówi w czterech językach.
Nawet tak, w tym jednym martwym, <laughs> bo mówię no po polsku oczywiście, tak? Mówię po polsku, po niemiecku, po angielsku, po francusku, po rosyjsku i również łacinie. Ale łacina jest językiem martwym, <laughs> więc tak nie do końca się liczy.
Aha. A umie pani po wszystkich tych językach powiedzieć kocham moje koty?
<laughs> Myślę, że e, myślę, że musiałabym e, spróbować, tak? To myślę, że udałoby mi się może jakieś.
Mhm. No to niech pani spróbuje.
<laughs> Um, to po polsku kocham moje koty. Po niemiecku ich liebe alle meine Katzen. E, po angielsku I love all my cats.
Mhm.
E, po francusku um, j'aime mon chat.
Mhm.
E, po francusku, po łacinie nie mam pojęcia. Musiałabym pomyśleć.
Kochani, ze względu, że było bardzo dużo materiału, postanowiłam zrobić drugą część. Jeśli jesteście ciekawi, jak bawiłam się z kociakami, z czego ucieszyła się pani Joasia, czego jeszcze dowiedziałam się o kotkach oraz jak wyglądają kociaki i czy wejdziemy do tajemniczego pokoju, koniecznie oglądajcie drugą część. Będzie się działo. Pa, pa!